Cześć wszystkim! Witam Was serdecznie. Dzisiaj kilka słów na temat diety. Już o tym mówiliśmy, prawda? Pamiętacie ten wywiad z naszą dietetyczką Karoliną, która bardzo dobrze doradza poprzez wykorzystanie diety eliminacyjnej, która wpływa na redukcję stanów zapalnych. Dlatego pytanie zasadnicze, jak dieta może wpłynąć na redukcję dolegliwości bólowych? Bardzo mocno może wpłynąć. Ja wiem po sobie z moich doświadczeń, że udało mi się poprzez redukcję węglowodanów zlikwidować dolegliwości bólowe kręgosłupa lędźwiowego, biodra i stopy. A w stopie już miałem stany zapalne rozcięgna podeszwowego. Nie mogłem sobie z tym poradzić. Terapeuci też nie bardzo mogli sobie poradzić z tym stanem, ale dzięki właśnie kompleksowemu podejściu terapii manualnej tkanek miękkich, dietetyce, w sposób odpowiedni dobranych właśnie formą eliminacji tych pokarmów, które prowokują stany zapalne, umożliwiło to poprawę mojej kondycji. Mogę teraz więcej mieć aktywności pod kątem Nordic Walkingu, pod kątem właśnie treningu funkcjonalnego. Nie mam tego typu dolegliwości, dlatego jestem przekonany co do skuteczności dobrze dobranej diety. Zapraszam Was serdecznie do naszego Ireha Centrum Fizjoterapii, do Karoliny Pawlik, która jest dietetykiem u nas i doskonale dobiera właśnie te formy dietetyczne, żeby móc zwrócić Waszą uwagę, dać Wam pewną określoną, aktualną wiedzę, która dotyczy spożywania posiłków, żeby z pokarmów uzyskać jak najwięcej tych właściwości odżywczych. Oprócz oczywiście suplementacji, nawadniania i oczywiście jak najbardziej profilaktyki fizjoterapeutycznej. To, co ja zauważyłem, że niskie poziomy witaminy D3, niskie poziomy witaminy B12, niski poziom magnezu będzie miał bezpośrednie przełożenie na stan naszego zdrowia i automatycznie będzie wpływał na to, że będziemy zmęczeni, nie będziemy mieć siły, brak napędu, będą nas boleć stawy, będziemy mieć uczucie takiej sztywności, jak rano się budzimy. Dlatego zachęcam Cię do tego, żeby popatrzeć na siebie, zweryfikować swój stan zdrowia i zainwestować w swoje zdrowie przez doskonałą, perfekcyjną poradę dietetyczną, konsultację u fizjoterapeuty pod kątem fizjoprofilaktyki, bo to zaprocentuje i jest totalnie bardziej ekonomiczne niż leczenie. Dlatego pamiętaj, dbaj o siebie, wiesz gdzie się kierować. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia.